Cześć, witajcie, chcę wam pokazać w tym odcinku program Bandicam i gdzie go pobrać. Wejdźcie w swoją przeglądarkę internetową. No chodź, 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 chodź. Muszę teraz, o. I, i wpisujemy w w proszę w w w kropka bandicam kropka com. I tutaj nam przychodzi, tutaj klikacie download Bandicam już. Dobra, ja już go mam i chcę wam go troszkę pokazać. Zaraz go uruchomię. Yy, sorry za yy, tamtych, ale są goście. Okej. Okej. Więc tutaj mamy ogólne, zaczniemy. Tutaj nic takiego nie ma, więc tutaj nic nie ruszajcie, chyba że chcecie zmienić folder, gdzie to się ma zapisywać wideo. Wideo. Mamy start, pauza na F osiem, można zmieniać, widzicie. Ja nie zmieniam, a tutaj wyłączę to. Obraz. O, teraz tak pokażę. To trzeba zmienić na to P N, to trzeba zmienić na P N G, żeby było lepiej. Ok. Y, tutaj mamy teraz zakładkę cel, więc klikniemy. Y, ok, muszę to powiększyć teraz. Ok, ja już nic nie zmieniam. I tutaj jest cel. Prostokąt na ekranie, to to zaznaczamy. Teraz klikamy o w takie coś i nagrywamy. Więc było już gdzie pobrać i tak dalej. Więc nagrywa on dobrze, ja wam mówię. No dobra, ja kończę.